Wszyscy wokół są tacy fajni. Nie zniosę tego. Muszę być inna. Zmienię fryzurę i wszystko inne. Tak, właśnie tak. Teraz można się pokazać. Patrz, świecie, nadchodzi nowa ja. To jest nudne, to też. Ach, przestarzałe słuchawki na kablu. Ja mam bezprzewodówki, jak wszyscy. Myśli, że jest fajna tylko dlatego, że ma nowe słuchawki? A, tańczy do swojej muzyki? Okej. Jesteś beznadziejna z tymi kablami. Szkoda mi na nią nerwów. Ale chciałabym mieć fajniejsze słuchawki. I nawet wiem, jak to zmienić. Tylko wezmę swoje przybory. Nożyczki są, jedziemy. No to tniemy. Ciach. I są bezprzewodowe. Nikt się nie połapie. O, lepiej schowam to do kieszeni. O, przestarzałe słuchawki wróciły. Zaraz, też ma bezprzewodówki? A co mnie to? Ja miałam je pierwsza. Cześć! O, co ona ma z włosami? Szkoda mi jej, inni muszą się śmiać. Pewnie musi być jej ciężko. Czekaj, wiesz co? Pomogę ci. Stylowa interwencja. Na początek zdejmiemy gumkę. Tylko że teraz są w nieładzie. Bo nie skończyłam. Przyda się jakiś kolor. Najpierw flamastry. Odetnę końcówki i wyciągnę wkłady. To mała słomka z tuszem, czyli mogę wydmuchnąć kolor, przyłożę tylko do ust i... Voila, tusz wychodzi. Okej, jest kolor, teraz krem. Dodam odrobinę do koloru i zaczynam mieszać. Przechodzimy do następnego kroku. Rękawiczki są. Zaczynamy. Nałożę kolor na to pasemko. A teraz owijamy folią aluminiową. Okej, teraz fioletowy. Jesteś pewna, że to dobry pomysł? Tak, zobaczysz, jak skończymy. To też owijamy folią. A teraz czekamy. Dobra, sprawdzamy włosy. Zdejmujemy folię i voilà!
A, strasznie boję się spojrzeć. To moje włosy? Zielone i fioletowe. Wow, są rewelacyjne. Przyda się jeszcze jedna popraweczka. Zdejmiemy okulary. Przecież widzisz dobrze i bez nich. Wiesz co? Kardigan też zdejmij. Połóżmy tam, gdzie jego miejsce. I koniecznie rozpinamy ten guzik. Naprawdę, czuję się piękna. Chodź, lekcje za chwilę. Pora przetestować twój nowy look. Wow, widzisz te same kolory co ja? Matko, nikt się nie śmieje. Wielkie dzięki. Wow, ale laska. Tutaj będę ćwiczyć. Tylko się rozciągnę. Dobra, na początek jakieś ciężarki. Czemu ta giria taka ciężka? No i proszę. Wow, dobra. Ćwicz sobie, ale z dala ode mnie. Okej, może te będą lżejsze. Może te? O to mi chodziło. No, to moje bicki. Tia, super. Co? Ona to bierze bez problemu? Co ona jest, Wonder Woman czy co? Pff, frajer, wyrób sobie najpierw mięśnie. Auć. Coś ostra ta Wonder Woman. W sumie, komu to potrzebne? Wytnę sobie kółko z takiej pianki. Teraz papier ścierny i wygładzamy krawędzie. No i proszę, krawędzie gładkie i zaokrąglone. Świetnie. Teraz przyda mi się nożyk. Dalej tniemy. Wystarczy małe kółko w środku. Właśnie takie. I metaliczna farba w sprayu. Pomaluję, żeby wyglądało jak prawdziwe. Zrobię więcej niż jedno i w różnych rozmiarach. Jeszcze pomalowany sześciokąt idzie na sam środek. Teraz piankowy uchwyt. Malujemy na czarno. Będzie idealnie pasował w otwór. Widzicie? Moje własne ciężarki, które oczywiście nic nie ważą. Dobra, teraz czekamy. Idzie tu. Heja! pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem. O matko, wyglądają na strasznie ciężkie. O, jesteś taki silny. Ba, patrz na to, żaden problem. Może wyskoczymy na kawę? Co to ma być? Nie są prawdziwe? Są zrobione z pianki. Co? Po co ktoś miałby tak robić?
Kurka, świetna ta impreza. To moja szansa, żeby zabłysnąć. Głęboki wdech. Cześć, jak leci? Słuchaliście ostatnio jakichś fajnych podcastów? Ej, spójrz na to. Fajne, nie? Co? Gdzie ona poszła? Zbyła mnie. To nic. Jeszcze raz. Cześć. Niezły poncz, co? E, przepraszam, ale muszę gdzieś pójść. Cześć. Niezła impreza, nie? E, sorki, ktoś dzwoni. Muszę to odebrać. Ta, telefon widmo, co? Co ja robię nie tak? Auć! Gdzie wszyscy idą? Poszli zobaczyć jego? To nie ma sensu. Co ma on, czego ja nie mam? Okej, włosy. Dobra, ciuchy. Tatuaże też? Jak mam z tym wygrać? Ale on jest popularny. Hm? Co to? Magazyn rockowy? O, tymczasowe tatuaże! Nie wierzę! Wow, są niesamowite. Czas je wypróbować. Dobra, jedziemy z tym koksem. Tylko podwinę rękaw i przyłożę tatuaż. Teraz porządnie moczymy. Chyba nieźle przywiera. Zdejmijmy i zobaczmy, czy działa. Wow, działa! Wygląda jak prawdziwy. Okej, teraz ta impreza będzie moja. Tak jest. Nowy fryz, ciuchy i tatuaże. Wszystkie tatuaże. Tam są wszyscy. Cześć! Oj, znaczy, siema, co tam? O, spójrzcie na niego. Z drogi, będę pierwsza. Ej, co się stało? Ale masz fajne tatuaże. Pff, też mi coś. Przynajmniej jest popcorn. Zróbmy sobie selfie. Uśmiech. Patrzcie, tam jest. O, tam. Kto? Ja? Cześć wszystkim. Nie ty, przesuń się. Zaraz, co mówiliście? A, okej, przesunę się. Cześć wszystkim. Przyjechałam. Spektakularne zdjęcie kasku.
Idealnie, teraz mogę iść. Ale super. Jego rower jest taki żałosny. Serio? Jesteście okropni. Zaraz. O Boże, idzie tu. Cześć, mam pomysł. O wow, podoba mi się. Wow, ale szybko jeździsz. Że co? Jakim cudem? Chyba się kumplują. Ale ekstra. Dobra, gotów? Idziemy. Przepraszamy, e, idzie się. Widzieliście to? Jeździlibyście motocyklem, żeby być popularnym? Piszcie w komentarzach, wyślijcie ten filmik znajomym i subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić nowości.